Zabił matkę i wrzucił zdjęcie jej ciała na swoje profilowe. To nie żart, to nie film. To wydarzyło się wczoraj w jednym z mieszkań w Bielsku Podlaskim. W piątek dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku mężczyzna z Bielska Podlaskiego zabił swoją matkę, a następnie zdjęcie jej zakrwawionego ciała ustawił jako swoje profilowe w mediach społecznościowych. Sąsiedzi twierdzą, że matka bała się syna. Krążą też informacje o chorobie psychicznej. Pani Ela wielokrotnie zgłaszała, że nie czuje się bezpiecznie pod jednym dachem z synem. Chłopak zapewne chory psychicznie, bała się go i jak zwykle musiało dojść do tragedii, bo nikt właściwie nie zareagował, pisze jedna z użytkowniczek Facebooka. Mężczyzna o imieniu Krystian został już aresztowany, a sprawę bada prokuratura. Potwierdzono odkrycie ciała, ale to tyle z oficjalnych informacji. Sprawa jest bardzo świeża, śledztwo dopiero się zaczęło. Po internecie krążą plotki, że mężczyzna uciekł z zakładu odwykowego i oprócz choroby był też uzależniony od środków psychoaktywnych. Jeśli chcesz być na bieżąco z tą sprawą, ale też usłyszeć o innych, podobnych do tej, zaobserwuj mój profil.